Jest taka chwila tuż po bólu, gdy cisza wydaje się obca. To moment, w którym dusza uświadamia sobie, że już nie krwawi, a mimo to nie wie, co zrobić z takim spokojem. Carl Jung mówił, że człowiek nie uzdrawia się poprzez pokonanie cierpienia, ale przez zintegrowanie tego, co po nim zostało. Dlatego właśnie tylu ludzi wciąż wierzy, że są rozbici, choć w rzeczywistości stali się już kimś zupełnie innym. Dusza nie daje znać, kiedy się goi, po prostu zmienia ton ciszy, a to, co wcześniej było rozpaczą, staje się spokojem, dziwnym spokojem, który przypomina chłód, ale to tylko jasność umysłu. Nie zauważyłeś tego, ale najgorsze już minęło. To, co w tobie pozostało, nie jest słabością, to twoja konstrukcja. Jeśli jakaś część ciebie jeszcze w to wątpi, zostań. Bo może to, co nazywasz zmęczeniem, to po prostu cichy ciężar kogoś, kto przeszedł o wiele więcej, niż sam potrafi sobie wyobrazić. Człowiek rzadko zdaje sobie sprawę z momentu, w którym przestaje cierpieć. Bo cierpienie nie odchodzi, ono się przekształca. Jung wierzył, że nieświadomość niczego nie zapomina. Po prostu przeobraża ból tak długo, aż można go nieść, nie łamiąc przy tym ciała. Umysł odbiera wtedy to dziwne uczucie lekkości jako słabość, choć w rzeczywistości to pierwszy znak równowagi. Problem w tym, że nauczono nas kojarzyć siłę z ruchem, a ból z sensem. Gdy ból cichnie, wydaje się, że coś ważnego zostało utracone. A to właśnie w tej ciszy duch dojrzewa. Pomyśl, ile razy pomyliłeś spokój z obojętnością, dystans z brakiem zainteresowania, zmęczenie z rezygnacją, za każdym razem. To, co naprawdę się działo, to po prostu koniec wysiłku. Przezwyciężenie nie jest głośne. To świadoma, przejrzysta wyczerpanie. To chwila, w której nieświadomość przestaje walczyć z życiem i zaczyna z nim współistnieć. Schopenhauer nazywał to wolą, która rozpoznaje samą siebie. Chwilą, w której pragnienie kontrolowania świata ustępuje miejsca akceptacji tego, że świat również nas kształtuje. To wtedy przestajemy szukać sensu w cierpieniu i zaczynamy rozumieć, że było ono tylko językiem, którym dusza uczyła nas tego, co najważniejsze, trwania. Jest w tym pewne tragiczne piękno, uświadomić sobie, że życie nie oddaje nam tego, co daliśmy, w tej samej formie. A mimo to trwamy. Możliwe, że nadal patrzysz na siebie i widzisz tylko odłamki. Ale to właśnie one dziś podtrzymują twoją formę. A jeśli Jung czegoś naprawdę uczył, to tego, że człowiek staje się całością dopiero wtedy, gdy uzna swoje pęknięcia. Istota, którą dziś jesteś, to nie ta, która przetrwała pomimo bólu, to ta, która zrodziła się dzięki niemu. I to zmienia wszystko.
Bo to oznacza, że ból nie był przeszkodą, był przejściem. Paradoks niewidzialnej siły. Schopenhauer wierzył, że prawdziwa siła nie polega na zwyciężaniu, lecz na przetrwaniu świat. Jak mówił, napędzany jest ślepą wolą energią, która nie szuka sensu, a jedynie ciągłości, a człowiek, uwięziony w tej niewidzialnej machinie, myli wytrzymałość ze słabością, choć to właśnie w niej kryje się istota jego wielkości. Pomyśl przez chwilę. To, co najbardziej cię ukształtowało, nie były chwile, w których wszystko się układało, ale te, w których z jakiegoś powodu po prostu się nie poddałeś. Umysł wciąż nazywa to przetrwaniem, ale nieświadomość wie, to właśnie wtedy coś nowego się narodziło. Bo istnieje cicha różnica między iść dalej, a po prostu istnieć. To pierwsze, to wybór, to drugie, to instynkt. I to właśnie w miejscu, gdzie instynkt przecina się ze świadomością, rodzi się to, co Jung nazywał indywidualizacją, procesem stawania się całością. Kiedy ból cię łamie, nie niszczy cię, on cię dzieli. Jedna część próbuje podążać znaną drogą, a druga zanurza się w to, co nieznane i mroczne. To rozdarcie, bolesne i nieuniknione, jest początkiem przemiany. I właśnie w tym tkwi okrutny paradoks. Im więcej cierpisz, tym głębiej jesteś spychany w głąb siebie i tym mniej widoczne staje się to, co tam budujesz. Siła nie ma wyglądu. Nie objawia się w zwycięstwach, ale w cichych powtórzeniach, obudzenie się jeszcze jednego dnia, powiedzenie absolutnego minimum, oddychanie, mimo że sens dawno się ulotnił. To właśnie tam ślepa wola Schopenhauera spotyka się ze świadomym duchem Junga. Przetrwanie staje się nauką, chaos staje się architekturą. To, co nazywamy przezwyciężeniem, to po prostu moment, w którym zauważamy, że przetrwaliśmy już dawno temu. Po prostu nie nazwaliśmy tego jeszcze po imieniu. Współczesny świat myli blask z mocą, ale najczystsze światło rodzi się z cienia, który został zrozumiany. I większość ludzi tego nie pojmuje. To, co nazywasz słabością, powstrzymane łzy, milczenie w rozmowie, rezygnacja z potrzeby udowadniania, to w rzeczywistości dowód twojej siły. Siła to nie krzyk zwycięzcy, to westchnienie kogoś, kto już niczego nie musi wygrywać. Trudno to dostrzec, bo społeczeństwo gloryfikuje ruch, hałas, efektowność, ale dusza rozwija się w tym, co odwrotne w przerwie między jednym upadkiem a drugim, w pustej przestrzeni, w którą nikt już nie zagląda. Może to, co trzyma cię dziś na nogach, to nie nadzieja. Może to po prostu akceptacja, że nie musisz już walczyć z tym, co już jest. I może to właśnie jest najczytelniejszy znak, że już to wszystko przezwyciężyłeś, bo prawdziwa siła to nie ta, która stawia czoła światu, to ta, która pozwala światu przejść przez siebie.
I mimo wszystko zachowuje swoją formę. Ten spokój, który teraz czujesz, to nie brak bólu, to jego echo, wreszcie ukojone. Iluzja cofania się. Umysł ma w sobie okrutną sztuczkę, mierzy postęp przez ruch. Gdy emocje się wyciszają, a cykle powtarzają w ciszy, uznaje, że coś poszło nie tak. Człowiek został nauczony postrzegać ból jako dowód życia. Wychowano nas w przekonaniu, że przemiana zachodzi tylko wtedy, gdy wszystko się wali. Dlatego, gdy ból znika, pustka wydaje się krokiem wstecz. Choć nim nie jest, Carl Jung mówił, że świadomość nie rozwija się w linii prostej. Ona porusza się spiralnie, wraca do tego samego punktu, ale z wyższego poziomu. Dlatego właśnie masz wrażenie, że przeżywasz te same schematy, te same lęki, te same pustki. To nie powtórka, to reintegracja. Wracasz w te same miejsca po to, by zauważyć, że już nie jesteś tą samą osobą. Umysł nienawidzi ciszy, bo w niej traci kontrolę. Ale to właśnie w tej niewidocznej przestrzeni działa nieświadomość. Kiedy wszystko wydaje się martwe, ona odbudowuje to, co wcześniej łamało się od najmniejszego dotyku. Dlatego po niektórych upadkach to, co przychodzi, nie jest euforią, lecz, lecz spokojem. I ten spokój, który ego odczytuje jako obojętność, to ciało mówiące: teraz mogę odpocząć. Tak bardzo przywykłeś do życia w stanie ciągłego napięcia, że odpoczynek wydaje się pustką. Ale pustka to pierwszy oddech kogoś, kto już nie musi walczyć, by istnieć. Schopenhauer nazwałby to wyczerpaniem woli, chwilą, w której pragnienie ustępuje miejsca istnieniu. To przejście od człowieka, który reaguje, do tego, który rozumie. W tym stanie nic zewnętrznego nie wydaje się wystarczające i niebezpieczeństwo polega na tym, że tę ciszę łatwo pomylić z obojętnością. Ale to nie obojętność. To rozeznanie. Kiedy zaczynasz wybierać, co naprawdę cię porusza, to znak, że już nie musisz bronić się przed wszystkim. Nadchodzi taki moment po bólu, w którym świat wydaje się mniejszy. Głosy, które wcześniej raniły, stają się odległe. Pilne sprawy tracą znaczenie. I nagle zdajesz sobie sprawę, że to, co cię wcześniej napędzało, potrzeba udowodnienia czegoś, bycia zauważonym, bycia kochanym, przestaje mieć ciężar. Umysł nazywa to utratą sensu, ale Jung nazwałby to procesem indywidualizacji, momentem, w którym energia wcześniej zużywana na przetrwanie zaczyna się reorganizować, by budować świadomość. Niebezpieczeństwo polega wtedy na tym, by nie próbować wskrzesić bólu tylko po to, by znów poczuć się żywym. Wielu wraca do związków, które już się wypaliły, do dawnych nałogów, do rutyn, które ich niszczą. Wszystko dlatego, że mylą spokój z brakiem celu, ale spokój jest celem.
To niewidzialna kropka, kończąca wszystkie wewnętrzne bitwy. Cofnięcie się to tylko słowo, którym ego nazywa to, czego nie potrafi zmierzyć. Kiedy poczujesz, że stoisz w miejscu, pamiętaj, to, co z zewnątrz wydaje się nieruchome, w środku może się właśnie układać na nowo. Najgłębszy ruch duszy nie robi hałasu. I to, co teraz czujesz, to dziwne milczenie po burzy, to nie koniec. To początek twojej najpełniejszej formy. Lustro bólu. Carl Jung mówił, że nic się nie zmienia, dopóki nie stanie się świadome. A to, co nie zostaje uświadomione, powraca jako los. Dlatego właśnie ludzie zaczynają się oddalać, kiedy ty zaczynasz się zmieniać. Oni nie reagują na twoje zachowanie, reagują na odbicie, którym się stałeś. Każdy człowiek nosi w sobie części, których woli nie widzieć. I kiedy spotyka kogoś, kto przeszedł już przez własną ciemność, coś w nim zostaje poruszone. Stajesz się lustrem, nie tym gładkim, łagodnym, które potwierdza obraz, ale tym głębokim, cichym, który oddaje to, co zostało wyparte. Twój spokój zaczyna przeszkadzać, bo obnaża pośpiech innych. Twoja klarowność wydaje się arogancka, bo demaskuje chaos, który wielu uznaje za tożsamość. Ludzie nie uciekają przed tobą, uciekają przed tym, co zmuszasz ich do odczuwania. Jung nazywał to projekcją cienia, nieświadomym mechanizmem, w którym przerzucamy na innych to, czego sami nie potrafimy w sobie zaakceptować. Dlatego ci, którzy już wiele przezwyciężyli, zaczynają czuć się samotni, bo spokój potrafi obrażać. Kiedy ktoś żyje w ciągłym krwawieniu, obecność kogoś, kto już się zagoił, wydaje się nieludzka, jakby twoje milczenie mówiło, nie trzeba było aż tak cierpieć, a to rani dumę tych, którzy wciąż krwawią, by udowodnić, że istnieją. Stajesz się przypomnieniem, że można przejść przez to wszystko, a nie każdy chce przejść. Dla wielu ból to ostatnie połączenie z poczuciem sensu. Porzucić go oznaczałoby utracić narrację, która ich trzyma przy życiu. Dlatego im bardziej się leczysz, tym bardziej wydajesz się być sam. To nie kara. To naturalna selekcja świadomości. Samotność w tym miejscu przestaje być brakiem towarzystwa. Staje się obecnością jasności. Świat widzi cię jako odległego. Ale to tylko dlatego, że już nie krzyczysz. Nauczyłeś się mówić na częstotliwości ciszy, a na tej częstotliwości niewielu słyszy. Ból uczynił cię głębokim, a głębia zawsze przeraża tych, którzy żyją na powierzchni. Może dlatego im więcej rozumiesz, tym trudniej jest przynależeć. Ale to właśnie ta nieprzynależność jest dowodem, że coś w tobie ewoluowało, bo świadomość nie szuka aprobaty, ona szuka prawdy. A prawda nigdy nie jest wygodna, ceną jasności jest oddalenie. Gdy przestaniesz pytać, dlaczego ludzie odchodzą, zrozumiesz, lustro nie jest odrzucane.
Jest unikane. I ten fakt, że cię unikają, może być najczystszym dowodem na to, że już się przemieniłeś, bo tylko ten, kto przestał się ukrywać, potrafi naprawdę odbijać. Ciężar spokoju. Istnieje taki rodzaj pokoju, który nie przynosi ukojenia, tylko ucisza. Pokój, który nie przyszedł z błogosławieństw, lecz ze zmęczenia. To stan, który pojawia się, gdy cierpienie spełnia już swoją rolę, a krzyk staje się zbędny. Nietzsche mówił, że człowiek musi udźwignąć ciężar stania się tym, kim naprawdę jest. A ten ciężar, kiedy w końcu zostaje przyjęty, przestaje być bólem i staje się konstrukcją. Spokój to nie lekkość, to gęstość pozbawiona oporu, to ciało, które uczy się nieść własne przeznaczenie, nie próbując go już zmieniać. Kto osiąga ten spokój, zaczyna być źle rozumiany, bo świat nie potrafi sobie poradzić z kimś, kto nie reaguje. Kiedy zrozumiałeś już zbyt wiele, prowokacje tracą moc. Pilne sprawy milkną, to, co kiedyś odbierało ci sen, teraz wywołuje tylko zmęczone, lecz trzeźwe spojrzenie. I tu właśnie ujawnia się paradoks przezwyciężenia. Im bardziej ktoś się leczy, tym mniej jest rozpoznawalny. Cierpienie buduje głośną tożsamość. Ofiary, pokrzywdzonego, silnego wojownika. Ale uzdrowienie rozpuszcza tę narrację. I kiedy ego nie ma już bólu do pokazania, czuje się puste. Tyle, że tym razem ta pustka to żyzna gleba, to przestrzeń, w której stare ja umiera, a nowe odmawia narodzin w formie teatralnej. Nietzsche nazywał to amor fati, miłość do losu. Radykalną akceptację tego, co było bez pragnienia, by było inaczej. Kochać los to nie romantyzować go, to zrozumieć, że on już się wydarzył i dlatego nie trzeba go już zwalczać. Spokój to najbardziej dojrzała forma odwagi. Nie musi reagować, nie musi się tłumaczyć. Z zewnątrz wygląda jak chłód, ale wewnątrz to po prostu ktoś, kto zmęczył się walką z życiem. To, co kiedyś było wojną, staje się obserwacją. A ta obserwacja zmienia wszystko. Pozwala ci widzieć świat, nie próbując go pokonać, ludzi, nie próbując ich naprawić i samego siebie, nie próbując się reperować. W ten sposób rodzi się autentyczne oderwanie, nie to z dystansu, lecz z jasności. Bo ten, kto przetrwał burzę, nie boi się już wiatru, a ten, kto zszedł do piekła własnego bólu, wraca z takim spokojem, który świat nazywa chłodem, choć w rzeczywistości jest to po prostu pokój tego, kto zobaczył wszystko i mimo to wybrał, by zostać. Spokój to ostatni etap siły, nie tej, która walczy, by zmienić los, lecz tej, która niesie go.
jakby był dzieckiem. Nadchodzi moment po tylu upadkach, w którym świat przestaje cię rozpoznawać. Nie dlatego, że za bardzo się zmieniłeś, ale dlatego, że przestałeś potrzebować dowodu na to, kim jesteś. Ludzie wciąż cię widzą, ale już nie potrafią cię odczytać. Szukają tego samego spojrzenia, które kiedyś błagało o akceptację, tej samej presji, by być zrozumianym, tego samego błysku w oczach, który pragnął uznania. Ale to spojrzenie zgasło, nie z powodu rezygnacji, lecz dzięki przejrzystości. To, kim jesteś teraz, już się nie spieszy. Nie szuka sceny, nie musi się tłumaczyć. Kierkegaard mówił, że największym ludzkim rozpaczą jest żyć jak ktoś, kim się nie jest. Przezwyciężenie to właśnie koniec tej roli. Gdy zaczynasz istnieć w swojej najbardziej szczerej formie, nieuchronnie przestajesz mieścić się w ramach, które inni dla ciebie stworzyli. A to niedopasowanie, choć może boleć, jest znakiem wolności. Społeczeństwo nie wie, co zrobić z kimś, kto nie szuka oklasków. Dlatego ci, którzy już przeszli zbyt wiele, wydają się odlegli, bo język bólu jest uniwersalny, ale język spokoju jest samotny. Świat rozumie tylko te rany, które wciąż krwawią, te, które już się zagoiły, no wyglądają jak obojętność, spokój, który zamieszkuje w kimś, kto wystarczająco cierpiał, jest odczytywany jako chłód, choć w rzeczywistości to po prostu oszczędność duszy. Nietzsche mówił, że ten, kto ma dlaczego, przetrwa każde jak, ale zasugerował też coś mroczniejszego, kiedy dlaczego się rozpada, zostaje tylko czyste istnienie, bez potrzeby uzasadnienia. To najcichszy etap siły, gdy nie musisz się już tłumaczyć, żeby nadal istnieć. Zewnętrzne uznanie traci dawną moc. Stajesz się przezroczystą obecnością, kimś, kto nie walczy o miejsce, ale je po prostu wypełnia i to wytrąca świat z równowagi, bo społeczeństwo kręci się wokół hałasu, opinii, porównań, aprobaty. Istota w pokoju to ciało obce w tym systemie. I może właśnie dlatego, gdy w końcu przezwyciężysz, nikt nie bije braw, bo hałas świata nie sięga głośności twojej ciszy. Bambus potrzebuje lat, by rosnąć w niewidzialności pod ziemią, zanim przebije się na powierzchnię. A gdy już się pojawia, wygląda, jakby wyrósł nagle, choć był tam cały czas, formując się w ciemności. Twoja siła jest taka sama, niewidzialna, to aż do chwili, gdy ktoś zauważa, że nic już cię nie porusza i choć nie rozumie, to zaczyna szanować. Świat może cię nie rozpoznać, ale samo życie dobrze wie, kim się stałeś i to właśnie ma znaczenie. Bo prawdziwe uznanie nie kryje się w oczach innych, lecz w spokoju, z jakim patrzysz na własne odbicie. Może życie nigdy nie oczekiwało od ciebie, byś był silny, chciało tylko, żebyś trwał, nawet wtedy, gdy nie wiedziałeś dlaczego, a trwanie bywa najcichszą formą odwagi, jaka istnieje. Nie zauważyłeś tego, ale tamten moment, kiedy przestałeś błagać o wzajemność, ten dzień, w którym odpowiedziałeś w porządku i naprawdę tak było. Ta chwila, gdy przeszłość zapukała, a ty po prostu odetchnąłeś, to były znaki, przeszedłeś przez to. Nie dlatego, że zapomniałeś, ale dlatego, że zrozumiałeś, ból nie znika. On zmienia rolę, staje się strażnikiem tego, czego nie chcesz już stracić. Przejrzystości Jung mówił, że człowiek musi unieść ciężar własnej duszy i że każda blizna nie niesie w sobie już traumy, lecz dowód, że był wzrost. Umysł nadal próbuje ci wmówić, że jesteś zmęczonym, ale w rzeczywistości po prostu przestałeś się szarpać. Ten spokój, który teraz czujesz, to nie rezygnacja, to opanowanie. A jeśli Schopenhauer i Nietzsche mieliby się w czymś zgodzić, to może właśnie w tym, że prawdziwa wielkość nie należy do tych, którzy zdobywają, ale do tych, którzy zachowują jasność umysłu, gdy wszystko wokół próbuje ich doprowadzić do szaleństwa. Świat nauczył cię, że przezwyciężenie to zwycięstwo, ale w rzeczywistości to cisza, taka, której nie trzeba tłumaczyć. I może to właśnie jest twój najprawdziwszy dowód. Nie musisz już krzyczeć, by istnieć. Ty już jesteś echem tego, co przetrwało. Czas będzie płynąć dalej. Ludzie nadal będą oceniać cię przez pryzmat ran, których już w tobie nie ma. I to jest najpiękniejszy z paradoksów. Stałeś się niewidzialny w momencie, gdy osiągnąłeś swoją najbardziej autentyczną formę. Życie nie będzie ci bić braw, ale cisza wokół ciebie zacznie cię szanować. A gdy ten szacunek nadejdzie, nie przyjdzie z zewnątrz, pojawi się w tobie. Jeśli coś w tym filmie dotknęło jakiegoś miejsca w tobie, czego nawet nie umiałeś nazwać, napisz w komentarzu, która część najbardziej cię poruszyła. To pomaga kanałowi dotrzeć do innych, którzy również są na tym cichym etapie swojej drogi, myśląc, że utknęli, gdy w rzeczywistości właśnie dotarli. A jeśli chcesz dalej zagłębiać się w te warstwy umysłu i duszy, zasubskrybuj. Czeka na ciebie więcej takich prawd, nie po to, by cię pocieszyć, ale by przypomnieć, kim już jesteś kompletny.